Na początku najważniejsze jest bardzo dobre zdrowie i świetna kondycja. To jest bardzo trudny i wymagający zawód, w którym przez cały czas jest się poddawany testom i sprawdzeniom. Wtedy potrzebna jest też konsekwencja, upór, odpowiedzialność, pewność siebie, odwaga, ale nie brawura.
Niezbędna jest dobra orientacja w sytuacji, gotowość do samodzielnego i szybkiego podejmowania decyzji. Kiedy się leci nisko, z dużą prędkością nad ziemią, wszystko dzieje się naprawdę bardzo szybko. Bycie pilotem, a zwłaszcza pilotem wojskowym, to jest duże wyzwanie. Trzeba pamiętać, że poza radością latania jest to ciężka, odpowiedzialna i okupiona wieloma wyrzeczeniami praca. Fascynuje nas no, wyjątkowe uczucie wolności. Oprócz tych wojskowych ograniczeń, czyli odpowiedzialności za wykonane zadanie, to uczucie towarzyszy pilotowi zawsze, kiedy wzniesie się w powietrze. Obcujemy wtedy z żywiołem, z powietrzem. Nie można tego porównać do jakiegokolwiek innego zawodu. Dla wielu ludzi wizytówką lotnictwa są piloci. Trzeba pamiętać, że jesteśmy tylko częścią wielkiej machiny, jaką jest baza lotnicza. Po to, żebyśmy my mogli latać, za nami stoi praca wielu ludzi. Technicy, nawigatorzy, służby meteo, służby obsługi lotniska, systemów radionawigacyjnych, kontrolerzy ruchu lotniczego, logistycy, strażacy. Mamy nawet u siebie sokolnika. I ich wszystkich praca składa się na to, żeby nasze działanie było sprawne i efektywne.
Dwudziesta pierwsza Baza Lotnictwa Taktycznego powstała w roku dwa tysiące dziesiątym z przeformowania dwudziestej pierwszej Bazy Lotniczej, siódmej, ósmej i czterdziestej Eskadry Lotnictwa Taktycznego. Naszym głównym zadaniem jest prowadzenie szkolenia lotniczego oraz zabezpieczenie logistyczne innych jednostek będących w rejonie naszej odpowiedzialności. Nasza baza wyposażona jest w samolot Su dwadzieścia dwa.
Su dwadzieścia dwa to samolot legenda. W połowie lat osiemdziesiątych, kiedy był wprowadzany na wyposażenie sił zbrojnych, wtedy to była super technika. Była to pierwsza w polskim lotnictwie maszyna o tak dużych możliwościach.
Jego głównym zadaniem jest niszczenie celów naziemnych, rozpoznanie oraz wsparcie wojsk lądowych. Za swoją niezawodność jest bardzo lubiany przez pilotów, techników. Obecnie ciągle jest intensywnie wykorzystywany.
Bierzemy udział w ćwiczeniach kraju, za granicą, wspieramy szkolenie jednostek przeciwlotniczych, specjalistów naprowadzania z wojsk lądowych i wojsk specjalnych. Ćwiczymy z marynarką wojenną. Jako jedyni pomagamy szkolić nawigatorów naprowadzania z wykorzystaniem realnego uzbrojenia. Stanowimy bardzo ważny element bezpieczeństwa naszego kraju. W naszych eskadrach szkolimy również młodych pilotów. Zaczynają u nas karierę pilota i oficera, uczą się latania operacyjnego, prawdziwego lotniczego rzemiosła. Jest to ogromna odpowiedzialność dla instruktorów, jak i całego personelu bazy, aby w bezpieczny i efektywny sposób przygotować tych ludzi do wykonywania zadań w powietrzu w przyszłości. Do dzisiaj pamiętam swój pierwszy lot na Su dwadzieścia dwa. Zaskoczyła mnie ogromnie jego dynamika. Kolokwialnie rzecz ujmując, można powiedzieć, że zanim się połapałem, że start się zakończył, miałem już tysiąc dwieście metrów wysokości.
No było to dwadzieścia jeden lat temu, w roku dziewięćdziesiątym trzecim, ale do tej pory pamiętam wrażenie, jakie odniosłem przy tych prędkościach, przy ilości czynności, które trzeba było wykonywać niemalże jednocześnie, przy natłoku informacji dochodzących z wieży kontroli lotów, komend od instruktora, który siedział w drugiej kabinie. Miałem wrażenie, że ten lot nie może zakończyć się szczęśliwie, że nie jest możliwe lądowanie tym samolotem. Dlatego teraz, szkoląc młodych pilotów, staram się pamiętać o tym, o tych wrażeniach, które odniosłem i mieć dla nich pewną dozę wyrozumiałości w tych ich pierwszych lotach, ponieważ wiem, jak trudne są to momenty.
Od dwa tysiące jedenastego roku mamy u siebie zespół demonstracyjny, zespół pokazowy składający się z pary samolotów Su dwadzieścia dwa. Nasi piloci co roku prezentują się na pokazach lotniczych w kraju i za granicą, promując polskie lotnictwo. W odróżnieniu od innych nie wykonujemy akrobacji, prezentujemy za to elementy taktyczne związane z naszymi codziennymi zadaniami, czyli niszczeniem celów naziemnych i wsparciem wojsk lądowych.
Mieliśmy trochę wątpliwości, czy taka prezentacja znajdzie uznanie wśród widzów, jednak efekt przerósł nasze oczekiwania. Mamy wiele sygnałów, że to, co prezentujemy, podoba się widzom zarówno w kraju, jak i za granicą.
Latanie daje ogromną satysfakcję. W tym zawodzie codziennie jesteśmy sprawdzani jako ludzie, jako piloci, jako oficerowie. Każdy lot jest inny, ale zawsze jest to zadanie skomplikowane, wymagające precyzji. Kiedy wykona się to zadanie prawidłowo, satysfakcja z tego jest największa.